Siema, z tej strony Kada i będę dziś grał w grę. Nie jest z nią na pewno Tomb Raider, jest z nią Guild Wars 2. Będę grał w PvP, albo na PvP. I idę sobie na turnament. Zapiszę się i zobaczymy, jak to mi wyjdzie.
You are a welcome guest.
Oczywiście na darmowy, gdyż na płatny trzeba grać drużynowo. Zapisujemy i czekamy, aż znajdzie nam drużynę. Tak, kiedy gram w Guild Wars, to mi się wydaje, że przeciwnik wychodzi, kiedy ja automatycznie loguję się do gry. To ludzie chyba z niej wychodzą. Wiedzą, że nie mają szans. No i wtedy dłuższe są kolejki, bo jest... No, nie jest, bo nie ma ludzi, z którymi mógłbym grać. No i trzeba wtedy czekać. Myślę, że to jest właśnie tego wina, że ludzie wiedzą, że ja się loguję, to oni się wylogowywują. Mniejsza, czekamy, aż to się rozpocznie. <clears throat> Albo kurwa pierdolę, nie gram.
The spirit.